Siema, siema, witajcie w nowym odcinku. Jedziemy sobie właśnie do mechanika, mam termin na jedenastą. No niestety, ale Hyundai nie przeszedł przeglądu technicznego T U V nie w Niemczech, więc trzeba co nieco zrobić. I już wam pokazuję, co jest do zrobienia. No i tak, niestety, ale pojechałem na przegląd techniczny i okazało się, że klocki, tarcze i zaciski są do wymiany z tyłu. Więc zamówiłem sobie sam na internecie. Tu mamy klocuszki. Te kartony od razu wywalę. Klocki. O, tu po skandynawsku napisane. Tarcze z firmy A B S. Niby nie jest to jakiś renomowany zamiennik, ale powiem wam tak, cenowo były spoko. A co najważniejsze, że zaciski hamulcowe były właśnie tylko z tej firmy A B S. Nie wiem, nie mogłem znaleźć z innej firmy w ogóle, więc wziąłem te. No i mówię, to dobiorę od razu tarcze i klocki też z tej samej firmy, nie? No i mówię, będzie git chyba. Mam nadzieję. Oczywiście do zrobienia jest tył. Tylko tył, co ogólnie dziwne, bo przeważnie szybciej się z przodu zużywają hamulce. No a tutaj mamy tył do zrobienia. Jeden zacisk. O, wyleciało. Jeden zacisk. Albo dwa, nie wiem. I tutaj ja nie wiem, czy ja to, powiem wam szczerze, dobre zamówiłem, bo tu każda część ma inne opakowanie. Tarcz powinny być dwie sztuki i zacisków też dwie, a te zaciski są brake caliper i brake caliper. A, no dobra. Chyba wiem, o co chodzi, bo z prawej strony jest jeszcze linka od ręcznego, to pewnie inaczej zbudowany jest ten zacisk. A człowiek się uczy całe życie, dobra, nieważne, nie? A te klocki też jakieś takie, czy tu będą cztery sztuki? Taki malutki kartonik. No nie wiem, zobaczymy. Komplet jest, także lecimy do mechanika. Termin na jedenastą, mam piętnaście minut, żeby tam dojechać, także elegancko. No i dobra, autko odstawione. Słuchajcie, dziwna sprawa z tymi hamulcami, bo nie spodziewałem się tego, bo auto dziewięćdziesiąt tysięcy przebiegu, a czytałem gdzieś, że w tych hybrydach ogólnie, no to na tarczach to można przejeździć do dwustu, dwustu coś tysięcy. Klocki, no to tam nie wiem, różnie zależy, no bo hybryda, wiadomo, to hamuje rekuperacją, ładowaniem, ładowaniem baterii, a nie samymi hamulcami w większości. No a tu się okazało chyba, z tego co zrozumiałem na, na przeglądzie technicznym, że po prostu zaciski, yy, nie wiem, zaciski się zepsuły chyba i ściskały to za bardzo, te, te hamulce, i dlatego to się szybciej ścierało, nie mam pojęcia. Ja to tak zrozumiałem. No i tutaj przyjechałem do mechanika ostatnio, umówić się na termin. Wspomniałem mu o tym, no i on mi powiedział, że niby w Hyundaiach Ty, w tym, w tym konkretnym modelu to jest słaby element właśnie te zaciski hamulcowe i dlatego tak się dzieje, że one się psują szybciej. No dziwne, dziwny temat. No ale chyba też nie w każdym, bo jak jestem na grupie Hyundai'a, no to tak jak mówię, niektórzy dojeżdżają normalnie, nawet do trzystu tysięcy potrafią przejeździć bez wymiany, bez potrzeby wymiany tarcz hamulcowych. No a tutaj taka niespodzianka. No, no ale co, co ja wam powiem? Trzeba zrobić, to trzeba zrobić. Więc robimy. No i tutaj jeszcze taka ciekawa sytuacja, że auto zawiozłem do mechanika takiego, wiecie, bo ja pracuję jako kierowca, rozwożę części samochodowe. No to tych klientów trochę znam. Wiem, którzy są tacy sympatyczni, a którzy nie są sympatyczni wobec mnie oczywiście. No więc tak sobie pomyślałem, że przyjadę się tu zapytać do jednego, czy by mi to wymienił, w jakiej cenie i tak dalej, wiecie o co chodzi. No a opowiadam wam to z tego powodu, że po pierwsze pytałem się wcześniej znajomego, to mówił, że poleca mi jednego Polaka takiego, co tutaj wymieniłby mi te hamulce. No i pytał się go o to, ile by kosztowała taka wymiana i czy by się tego podjął i na jakich wiadomo warunkach, to i tamto. No to tak, powiedział mu, że okej, spoko, to by gdzieś kosztowało jakoś sto euro, no to mówię spoko, fajnie. Później był u niego drugi raz, yy, bo też coś tam u niego robił, dopytywał się więcej, tam powiedział mu, że ja sobie części zamówiłem już sam, yy, tylko musiałby po prostu zrobić całą resztę. No i on powiedział, że no to dobra, no to sto trzydzieści jednak euro, no bo jeszcze musi dolać płynu do hamulców, płynu hamulcowego, odpowietrzyć te hamulce i tak dalej. No to mówię spoko, nie ma problemu. No i w końcu dostałem do niego numer, piszę do niego, chyba zimno w ręce, piszę do niego o ten termin już się tak umówić dokładnie, powiedzieć mu o co chodzi, jak wygląda sytuacja, co to za auto konkretnie. No i, yy, no i ostatecznie okazało się, że nie sto, nie sto trzydzieści, tylko sto sześćdziesiąt euro. No i jeszcze to by było gdzieś yy, w drugiej części Hamburga, bym musiał pojechać tym autem, więc mówię, no dobra, spoko. Najpierw powiedziałem, że spoko, no ale potem sobie tak pomyślałem o tych klientach, mówię, dobra, to pojeżdżę, popytam może. No a z drugiej strony co będę jeździł, pytał, jadę do tego jednego klienta, który wydaje mi się, że spoko jest, nie? To ciekawe, Rosjanin. Znaczy Rosjanin. Tak jakby teraz patrzeć geograficznie, no to chyba z Kazachstanu, ale nie jestem pewien. Ale mega sympatyczny gość. No i, no i pojechałem do niego i się pytam, halo, hi Sergiej. Coś tam do niego powiedziałem o tych hamulcach, nie? Zapytałem się, ile by to kosztowało. No i on mi mówi, że e, też o tym płynie hamulcowym, o tym odpowietrze-, odpowietrzeniu i tak dalej. No i że za sto pięćdziesiąt euro może mi to zrobić. Więc mówię, o spoko, nie? I to od razu teraz w sobotę, tam musiałbym czekać jeszcze do lutego. Więc mówię, yy, spoko, fajnie, pasuje mi to. Po pierwsze dyszka zaoszczędzona, a po drugie tutaj niedaleko, więc właśnie widzicie, idę sobie teraz do domu spacerkiem.
No więc jak najbardziej mi to pasuje. No i mówię, fajny gościu, zobaczymy, czy zrobi i jak zrobi i czy będzie wszystko ok. Więc na razie nie mogę w ogóle nic powiedzieć na ten temat, czy będzie dobrze zrobione, czy nie. No jedynie tyle, że zawsze u nich jest robota, bo widzę, jak dostarczam części, że zawsze robią jakieś auta i lakierują, i naprawiają, i wszystko robią, więc możliwe, że do-, dobry mechanik i że ludzie są zadowoleni, skoro tam oddają dalej samochody, nie? No i zobaczymy, zobaczymy, jak to wyjdzie. No ale tylko mówię, nie, że czasami warto się gdzieś popytać, a nie iść tam, gdzie, że, że wiecie, że Polak to po polsku, to się dogadacie, to ten. Czasami warto iść bliżej domu, zapytać się, może akurat wyjdzie podobnie cenowo, albo taniej, nawet tak jak w tym przypadku, no niby tylko dyszka, no ale mówię, nie, nie muszę nigdzie jechać daleko, kupować biletu jeszcze na autobus, ani nic, żeby sobie dojechać z powrotem do domu, tylko idę z buta. No dobra, odbiorę auto, to dam wam znać, czy naprawione, ile to ostatecznie kosztowało, bo w sumie jeszcze mu nie zapłaciłem. No i czy wszystko jest ok. Tak. W Niemczech jest fajnie, bo e, ogólnie tutaj, e, zależnie od landu ten przegląd kosztuje konkretną kwotę. Tutaj kosztuje to chyba sto siedemdziesiąt jeden euro z tego co słyszałem. No i ja byłem za pierwszym razem teraz. No to gościu mi sprawdził auto, powiedział, że te hamulce są do zrobienia. No i wyszło to ostatecznie sto pięćdziesiąt sześć euro. No i mam teraz miesiąc, dał mi takie pokwitowanie do piętnastego lutego chyba. Mam miesiąc czasu, żeby sobie to naprawić, mogę tym autem normalnie jeździć dalej. No i po tym miesiącu, czy tam w trakcie tego miesiąca, jak przyjadę no, na ten TÜV, no to po prostu dopłacam c-, tą resztę. Jak było sto pięćdziesiąt sześć, no to muszę dopłacić wtedy piętnaście euro, tak? Jak dobrze liczę. Chyba będę musiał tylko tyle dopłacić do tych stu siedemdziesięciu jeden. Więc ogólnie spoko, nie ma jakiegoś problemu, bo ja kiedyś myślałem, miałem ten filmik o Toyocie, co, o Toyocie Prius, co, e, też nie przeszła przeglądu, ale powiem wam szczerze, że <laughs> wyleciało mi kompletnie z głowy, jak to wtedy wyglądało, bo wtedy też nie przeszła ona przeglądu i musiałem, e, naprawiać lampy i coś tam jeszcze i przyjechać drugi raz. No ale nie pamiętam, jak to było, więc wspominam tutaj w tym odcinku, może komuś się akurat ta wiedza przyda. No nie ma się czego bać, jeżeli chodzi o przeglądy techniczne. Lecę do domu, widzimy się później. Autko odebrane, hamulce zrobione, wyszło tyle, ile mówione było, czyli sto pięćdziesiąt euro, elegancko, nic nie trzeba było ekstra dopłacać. Jestem zadowolony, trzeba przyznać. Jeszcze mi tutaj przyszedł pokazać te klocki stare, one się normalnie <laughs> rozpadły na pół, ja nie wiem, jak to jest możliwe, ale chyba faktycznie powiem wam, że jest to tak, że w tych hybrydach no te jednak hamulce są mniej używane, bo jest ta rekuperacja, no i one całe były w ogóle skorodowane, Te, te, te klocki były całe pokryte korozją i tarcze, no zacisk nie aż tak, ale, ale tarcze i klocki były całe pokryte korozją. Nie wiem, jak to w ogóle jest możliwe, jak oni to produkują teraz, jak to jest wymyślone, no bo, no bo jednak no my wcale tak mało tym autem nie jeździmy i robimy trasy, ostatnio byliśmy w Polsce i tak dalej, więc no jednak wydaje mi się, że na autostradzie czy przy gwałtownym hamowaniu te hamulce też pracują, a tutaj taka sytuacja, no niestety. No ale, a też druga sprawa, że auto stoi na dworze cały czas, no jakby było garażowane, czy, czy pod przykryciem, pod pierzynką, że tak powiem, no to pewnie to też by się tak szybko nie niszczyło. Idziemy zobaczyć, jak te nowe hamulce wyglądają i jeszcze Wam powiem, ile one kosztowały, bo tego Wam nie mówiłem. No i mamy to. Nowa tarcza, nowy ten zacisk, no i klocki też po obu stronach. Yy, spoko, nie? On mi powiedział jeszcze, że tu farba jest jeszcze na zewnątrz, więc on może nie hamować tak jak powinien, to się musi trochę jeszcze yy, postcierać, że tak powiem, zetrzeć i powinno być git. No i co? Ja jestem zadowolony, wszystko zrobione. Mam nadzieję, że przejdzie teraz ten przegląd techniczny. No i co? Za cały komplet tych hamulców zapłaciłem trzysta trzydzieści euro. Z tego co pamiętam. trzysta trzydzieści, tak, ale same zaciski kosztowały dwieście osiemdziesiąt i tarcze z klockami pięćdziesiąt parę euro, więc ogólnie spoko, wydaje mi się, nie jest tak źle. Jedyny problem jest taki, tak jak mówiłem, że chyba mówiłem wcześniej, że zaciski znalazłem tylko z tej firmy A B S jako zamiennik, nie znalazłem żadnych innych. Ciekawe w ogóle czemu, że tego nie ma. Znaczy, zna, powiem wam tak, znalazłem z innych firm, ale wszystkie były niedostępne. Tak jakby nie, że wiecie jak to jest, że wchodzicie na stronę, a to jest napisane, że niedostępne w sprzedaży aktualnie albo coś takiego, nie? I tylko te z A B S były, no i podejrzewam, że w A S O oryginały też mógłbym znaleźć. No ale te oryginały wytrzymały dziewięćdziesiąt tysięcy, więc no to już w sumie też patrzyłem na cenę, ale, ale chodziło mi też o to, że może spróbować innych, nie tych oryginalnych, zobaczymy ile te przejeżdżą yy, dla porównania, nie? No i ten hamulce, tarcze, klocki to już widziałem mnóstwo z innych firm też, więc yy, a wziąłem te, no bo do kompletu, do A B S. No nie, niby nie jest to jakaś najgorsza firma, jest to ten tańszy zamiennik, ale no zobaczymy ile pojeździ, nie? No te hamulce na szczęście się aż tak nie zużywają szybko w tych hybrydach, tak jak mówię, więc, więc nie ma takiej presji. I co ciekawe jeszcze, o tego wam nie powiedziałem, z przodu zaciski na przednią oś, no to znalazłem ich mnóstwo z różnych firm, a z tyłu właśnie to było z tyłu tylko te z A B S. No trudno. Tak czy inaczej, taki mały vlog można powiedzieć, techniczny, motoryzacyjno-techniczny dla użytkowników Hyundai'a Ioniqa, jeżeli ktoś posiada. O, tu też zapraszam do dyskusji w komentarzach, jak to wygląda u Was. No i co, dzięki za oglądanie. Jeżeli Wam się podobał ten film, to zapraszam na inne moje filmy, żebyście sobie sprawdzili. Może też Wam się one spodobają, a chociaż prowadzę vlogi typowo życiowe, z pracy, życia w Niemczech, z podróży i tak dalej, jeżeli ktoś jest tu pierwszy raz. No ale z motoryzacją też się czasami pojawiają, z moich doświadczeń z motoryzacją. Także jeszcze raz dzięki Wam za oglądanie bardzo serdecznie. Zapraszam do zostawienia suba, komentarza i oceny. I widzimy się już niebawem w następnych filmach. Na razie, cześć!